W dzisiejszej Ewangelii opisującej dialog Jezusa z człowiekiem, który przychodzi do Niego i zadaje Mu pytanie, uderza w pierwszym rzędzie to, że ten rozmówca Jezusa chce w pewien sposób wystawić go na próbę. Nie pyta o to, żeby się dowiedzieć, ale pyta o to, żeby Jezusa w jakiś sposób podchwycić na jego zdaniem niejednoznacznej czy zawikłanej odpowiedzi. To często błąd, który także ja popełniam w moim życiu wiarą, w moim życiu duchowym. A więc stawiam pytania o sprawy, na które odpowiedzi bardzo dobrze znam. Czasami jestem w kryzysie, czasami życie duchowe mi nie idzie, czasami przeżywam takie czy inne kłopoty w swoim życiu duchowym i pytam Jezusa, co zrobić, żeby zmienić ten stan, a przecież dobrze wiem, gdzie leży odpowiedź. Odpowiedź leży w sakramencie pokuty, odpowiedź leży w intensyfikacji swojej modlitwy, w przyjęciu Komunii Świętej, w sięgnięciu po Pismo Święte, może w naprawie jakichś popsutych czy wręcz całkowicie gnijących relacji międzyludzkich. Zanim przystąpię do Jezusa z pytaniem o cokolwiek, warto zastanowić się, czy nie znam już na nie odpowiedzi. Bo często, jak mówił papież Benedykt XVI, kiedy Bóg milczy i nie odpowiada mi na moje pytania, to czyni to po to, abym przetrawił ostatnie słowo, które do mnie powiedział. Słowo, w którym może wtedy była zawarta odpowiedź na stawiane dziś przeze mnie pytanie, które tak naprawdę ma służyć jakiemuś samousprawiedliwieniu. Jezus pokazuje w dzisiejszym słowie także miłosierdzie jako zawsze adekwatną odpowiedź na problemy drugiego człowieka. Jezus mówi, że nie ma znaczenia, kim ma być adresat miłosierdzia, kim ma być ten, wobec kogo będę okazywał dobro. Miłosierdzie jest zawsze adekwatną odpowiedzią, jest zawsze tym, co właściwe. Papież Benedykt XVI, już dziś wspominany, napisał w jednym ze swoich tekstów, że sprawiedliwość Boża to w rzeczy samej także Boże miłosierdzie. Dlaczego? Dlatego, że sprawiedliwość ludzka to oddanie każdemu tego, na co kto zasługuje, natomiast Boża to oddanie każdemu tego, czego kto potrzebuje. A każdy człowiek potrzebuje miłosierdzia. Zatem okazanie i oddanie drugiemu tego, co mu się słusznie należy, oddanie mu sprawiedliwości, oddanie mu tego, co powinienem mu oddać, to zawsze wyświadczenie miłosierdzia. Jeśli świadczę innym miłosierdzie, na pewno daję im właśnie to, czego potrzebują.
Słowo dziś zachęca także, byśmy brali odpowiedzialność za ludzi, którzy sami sobie często szkodzą i sami stawiają się w takiej pozycji, że są potrzebującymi. Jezus dziś przywołuje w przypowieści postawę miłosierdzia okazaną człowiekowi, który szedł z Jerozolimy do Jerycha. Jerozolima to miejsce święte. Wszyscy ci, którzy w Biblii idą z Jerozolimy do jakiegoś innego miejsca, idą tak naprawdę w złym kierunku, bo uciekają od świętości i uciekają od miejsca Bożego. Jezus jednak nie zniechęca się taką postawą, ale na tej złej drodze idzie szukać swoich poranionych owiec. Ludzi, którzy zeszli na złą drogę. Prosi także mnie, bym dziś dał się posłać jako apostoł, także na złe drogi, także tam, gdzie ludzie są z własnego wyboru i z powodu swoich złych decyzji. Bez obawy, jak mówi papież Franciszek, że przy tej posłudze ludziom będącym na złej drodze jakoś się ubrudzę. Lepiej jest bowiem ubrudzić się dlatego, że wyszło się w dobrą stronę, niż pozostać czystym, ale tylko dlatego, że pozostało się w miejscu i że nie wyruszyło się w drogę wskazaną dziś przez Słowo.